Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj będziemy ogrywać kolejną grę na konsoli Anbernic RG35XXH. Nie wiem, po co cały czas to powtarzam, ale może ktoś nie wie, co to za konsola. Tak czy inaczej, dzisiaj będzie Star Ocean, gra wydana na konsolę SNES. Widziałem ją chyba też jeszcze na PSP, ale nie wiem, czy to jest ta sama wersja, musiałem się kiedyś przekonać. Może, nie mam problemu z tą grą, ale może kiedyś nagram i sprawdzę. Tak czy inaczej, będziemy właśnie ją odpalać i powiem wam szczerze, że grałem w to lata temu, z 22-23 lata temu, a może i 24 nawet. Czyli no spory okres czasu, nie pamiętam w sumie, co tam się działo. Dlatego też zacząłem grać w to z 3 dni temu chyba. Pograłem może z 20-30 minut i przyznam, że gra się bardzo dobrze postarzała. Jest naprawdę ładna graficznie. Aż dziw bierze człowieka, że 16-bitowa konsola potrafiła wygenerować taką grafikę i pomimo też tego, że miała takie ograniczenia przykładowo pojemnościowe, te kartridże nie były jakoś mega wielkie, to też potrafiła, no tutaj przykładowo w tej grze chodzi mi, wmontować głosy jeszcze. Nie wiem, czy w całej grze, bo nie pamiętam już teraz, ale na intrze tak, jak najbardziej. Właśnie czy tam na filmie tym startowym. Postaram się nie gadać tak dużo podczas teraz tego filmu, też ogólnie gameplayu, ale coś zawsze wiadomo, niestety wtrącę. Także miłego oglądania tutaj tego wstępniaczka w postaci tego filmu wprowadzającego. Dodam tylko tyle jeszcze, że właśnie napisy są po japońsku chyba, czy po chińsku, nie wiem, nie znam się. Ale już mówią po angielsku. I też później będą napisy normalnie w grze po angielsku, z tego co się orientuję.
Would you like some coffee, Captain? Captain, we've just picked up a huge amount of unidentified energy. Mark 301.209 in Sector Gamma. An enormous shockwave is approaching.
Muszę przyznać, że intro było całkiem niezłe, całkiem fajnie zrobione. Z jednej strony fajnym akcentem było to, że były włożone te głosy. Z drugiej strony były tak średniej jakości, że chyba wolałbym napisy. No ale wiecie, tak technologia wtedy była. I tak to wszystko wyglądało jeszcze. Cóż. No dobra. Tutaj już zaczynamy naszą powoli rozmowę. Chyba to jest Radix. Aha, to jest nasza postać, bo wcześniej mogliśmy ją nazwać. Ja teraz nie nazwałem, no wcześniej normalnie nazwałem. I on chyba gada ze swoim kumplem, nie wiem, coś takiego. No to chyba koleżanka przyszła. Taka trójka przyjaciół wygląda na to, że jest. Okej, pójdziemy na patrol teraz.
Czy o czymś zapomniałem? Trzeba może którędyś z innej strony pójść. Nie wiem. A, okej. Najazd rabusiów. Spójrzcie, jakie piękne są odbicia w ogóle tutaj na tych, jak to się nazywa, w wodzie. Kiedyś to było mega, jak ja patrzyłem, pamiętam na starym kompie, grając w to, to aż kurczę miałem dech w piersi się złapał. Chociaż to chodzenie po schodach jest takie trochę... Ale pewnie tak się chodzi po schodach <laughs> w tej grze. Dobra. Tutaj będą właśnie... Będzie pierwsza walka. Walka jest trochę inna niż przykładowo w Final Fantasy, tych pierwszych, bo pamiętacie lub nie, postacie były, przeciwnicy byli na przykład z lewej strony lub z prawej, a ci tutaj byli właśnie tak, tutaj jakoś losowo to jest pokazane i tak sobie walczą. Widać też poza tym tych przeciwników na mapie, znaczy na mapie, na planszy, a w Final Fantasy to było tylko tak, że chyba bossowie byli na planszy, a reszta to była z łapanki brana właśnie. Dobra, idziemy załatwić tych jeszcze jednych rabusiów. Z początku raczej nie ma żadnych umiejętności. Są takie wstępne klepańsko. Dostaliśmy trochę pieniędzy. Jakieś tam blueberry to chyba do odnowienia HP jest. Jak mi pamięć się myli. No chyba będziemy się bić z bossem teraz. Z racji, że nie widzę za dużo tych, jak to się nazywa, umiejętności, to pewnie będzie klepanie AAA i tyle. Pamiętam, że jak już się później tam trochę pograło, to fajnie czary były naprawdę takie spektakularne wręcz. Tak, no tutaj na razie nic nie ma, co takiego robić. Jest AAA i tyle, no. W najgorszym przypadku można sobie jeszcze do tego. Co tu można? No nic nie można teraz. Potiony dodać. Przełączyć chyba między postaciami, czy nie?
No chyba mnie nie wykończy, no. Śmiesznie byłoby przegrać z pierwszym bossem. Ale teraz patrzę, że wszystko jest możliwe. Okej, wygraliśmy. No dziwne, jak grałem tyle czasu kiedyś, to nie pamiętam, albo ostatnio, to nie pamiętam, żebym przegrał z nim, w sensie, czy jakaś postać, wiecie, padła. No teraz ten dostał doświadczenie za dwie postacie. Tak to jest, jak nie bardzo nazywam postacie w grze. Człowiek nie bardzo kojarzy. Ten Radix to mi się tak kojarzy właśnie, że ten główny bohater. A jak wiadomo, bym go jakoś tam nazwał Marcin czy coś, teraz bym wiedział, o kogo chodzi. Te efekty świetlne, kurde, teraz to nie to samo, RTX-y jakieś tam, czy co. No ekipa się rozchodzi chyba do spania. Nie wiem, jak długi filmik ten będzie. Może jeszcze kilka minut się da coś nagrać. Na początku to jeszcze się nic takiego ciekawego nie działo. Tam powalczyli sobie chwilę z bandytami, pogadali o pierdołach. Główny bohater śpi. Nie chce wstać. <clears throat> Że dzieci już tam pracowały? Nieźle. To chyba chińskie klimaty są tutaj.
Dobra, mam coś tutaj do przekąszenia, czy nie bardzo? Chyba nie. Dobra, zobaczmy analogiem, czy się da grać. Widzę, że da. Jak się nazywa to miasto? Kurde, nie spojrzałem, bo oko mnie <laughs> zaraz będzie śmiechu wart. Dobra, nieważne. Nie będę włączał jeszcze raz tego. A tu możemy sobie kupić broń chyba. Pytanie, czy mamy tyle pieniędzy. No fajnie, czyli nie ma nic mi do sprzedania, ale że jestem ochroniarzem w tym mieście, to muszę mieć broń cały czas przy sobie. Spoko. Dobra, dobra, trzeci raz nie chcę tego czytać. Uciekam stąd. Teraz, jak mnie pamięć nie myli, powinniśmy iść chyba na jakieś polowanie czy coś takiego. Chyba że to nie ta gra. Ciekawe, czy wyjdę stąd. Może to nie ta gra. W Tales of Phantasy podobnie się to trochę zaczynało. A teraz faktycznie gdzieś indziej poszedłem. Ale też ja grałem w Star Ocean na PSP kiedyś. Początek przynajmniej zaczynałem grać. Miałem nawet chyba grę tą oryginalną. To trochę inaczej to się chyba zaczynało. Później sprzedałem tę grę i coś przerobiłem PSP-ka, co tam będę dużo gadał. Kasa się bardziej przydała i szybciej się też wygrywały te gry z karty pamięci niż... Dobra. Muszę sobie powiedzieć, że powinienem najpierw odnowić życie, kurde, postaciom. Patrz, one są takie cienkie od razu. Ciekawe, czy dobiegnę do... Chyba nie dobiegnę do miasta. Raczej sobie tutaj odnowię. Chociaż mogę zapisać grę też od razu. Dobra, nie będę zapisywał nawet, bo będę i tak później grał na swoim save'ie. O, tutaj jest odnawiający HP. Glutek, dobra. Lecimy z tym. Może trzeba pobiec gdzieś tam po mieście się poszlajać, nie wiem. Króliczek. Raczej nie powinien być taki chyba silny.
Znowu poziom. Chyba jakiegoś skilla dostałem. Chyba że się mylę. Dobra, tak czy inaczej pójdziemy odnowić sobie HP, czyli to może w łóżku da się to przekimać. A potem poszukamy naszych ludzi. A nie, od razu trzeba było mili. Coś tu się dzieje. Może niepotrzebnie wychodziłem z miasta. No nie wiem. Dobra, zobaczmy, co tam będzie. Jakaś zbiórka. Oczywiście się spóźniłem na coś. Chyba pogadanka będzie. Jakiś stary dziadzio. Pewnie on dostał list, bo tylko jeden potrafi czytać. No, jakaś dziwna choroba. Będziemy musieli iść na jakąś pewnie górę. Empty Meadows, czy co tam. Żeby zdobyć roślinkę. Ojciec przybył. Nieźle. Więc najpierw ojciec tej dziewczyny idzie na tę górę. Później pewnie będziemy musieli iść szukać ojca i tej roślinki mimo wszystko. Ciekawe, czy coś mu się tam stanie. Coś pewnie tak. Zawsze się tak dzieje.
2 dni później. No, jeszcze jej ojciec nie wrócił, tej naszej kumpeli. Ze straży, kurczę, więc nie wytrzyma psychicznie, będzie trzeba pójść. Mili, Ratix. Śmieszne te imiona mają trochę. Sporo gadania jest z początku, ale później jest też dużo akcji. Wiadomo, musi być jakiś ten wstęp fabularny. W końcu to jest gra RPG. O, przez powietrze nie jest przenoszona ta choroba, tylko przez dotyk jakiś tam. Prawie jak zombie. No nie, może nie, ale... O, i ciało po tym czasie się zmienia, po 3 dniach zmienia się całkowicie w kamień. Niedobrze. No to niezły list. Córka pobiegła jak szalona. Trzeba biec za tą Mili. Szkoda, że gry nie zapisałem. Dobra, gdzie ona pobiegła? Aha, na północ. Trzeba przyznać, że ma niezłe przyspieszenie ten małpiszonek, czy jak on tam... Bo nie kocur, nie? Dobra, więc tu pobiegła, więc tu będziemy musieli jej szukać. No i tak to wygląda, dobra. Tyle będzie na początek, a właściwie jeżeli chodzi o tę grę. Chętnie bym sobie pograł dalej, dłuższy nakręcił film, ale jak nagram 40 minut, tak nikt tego nie obejrzy pewnie. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się w miarę podobało. Postaram się też nagrać jakieś inne oczywiście gry w najbliższym czasie. I do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.